Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Oliver Corner dla MMAPL, a ze mną Robert Ruchała. Dzisiaj zwycięstwo w main evencie na gali KSW. Piąte zwycięstwo z rzędu. Teraz po tym zwycięstwie pokazałeś w oktagonie, że kolejna walka, chciałbyś, żeby była to walka o pas. Miałeś wcześniej przygotowane to, omawiałeś to na przykład z trenerami, czy pod wpływem impulsu było zwycięstwo i wykrzyczałeś, że chcesz walki o pas?
Po prostu było to piąta wygrana z rzędu i mi się wydaje, że zasłużyłem już na to najwyższe trofeum. Słuchaj, no kurczę, wiesz, pracuję cały czas, ja się temu poświęciłem, robię wszystko, żeby być najlepszym i kiedyś wchodziłem tutaj do całego KSW, teraz mogę się mierzyć z takimi zawodnikami jak Damian. Nie wiem, co mnie jeszcze czeka, ale normalnie nie mogę się tego doczekać, no nie, wiesz, jakby piąta wygrana z rzędu, może następna walka o pas, no kurczę, no nie mogę się doczekać i jestem ciekawy, co będzie za niedługo.
Czy to była najtrudniejsza walka w twoim życiu?
Tak, tak. Tak, dużo się działo, ale tak jak mówię, byłem na to przygotowany. Naprawdę zostawiłem tam serducho.
Czy Damian zaskoczył cię czymś w tym pojedynku? Myślisz, że będzie robił coś inaczej?
Nie, praktycznie wszystko to, co się spodziewaliśmy, tak było w walce. Damian kopał obrotówki, był silny, chciał mnie zmęczyć pod siatką, wpinał się za plecy. No, wszystko przerobiłem, tak jak mówię, ja już każdy scenariusz tej walki przerobiłem i dlatego ja byłem taki spokojny. Wiedziałem, że on może mnie sprowadzić, że może mi zajść za plecy, że może, nie wiem, mieć dosiad, złapać mi nogi, obalić, obalić znowu. No kurczę, wszystko wiedziałem. Mateusz Gamrot mi pomagał, Borys Mańkowski, Czerwony Smok, dziękuję wam chłopaki, dziękuję Grappling Kraków, dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do mojego zwycięstwa.
W tej pierwszej rundzie, jak właśnie wpiął ci się twój przeciwnik za plecy, ty wiedziałeś, że twoje umiejętności są na tyle duże, że to sobie z tym poradzisz, czy czułeś jakieś niebezpieczeństwo?
Wiesz co, tyle co przerobiłem obron za pleców, to jak nawet się tam znalazłem, to mówię, dobra, dam sobie radę. Naprawdę, Kuba Wikłacz, Krzysiek Kubit, Marcin Dudek, Piotr Niedzielski, Borys Mańkowski. No kurde, naprawdę tyle zawodników i ja wiesz, robiłem zadaniówki z tych pleców. Ja normalnie byłem na wszystko przygotowany.
A powiedz mi, dlaczego w stójce zaczynałeś akcję od kopnięcia, jak twój trener powiedział, że tego nie miało być? Nie miałeś zaczynać od kopnięć.
Bo jestem głupi.
Dostałeś już jakąś burę?
Burę?
No to jakby to ochrzan.
Okrzan? Coś tam powiedział wujek, nie? Że...
Powiedział mi też, że może powinieneś spróbować wystartować w jakimś w jakiejś walce bokserskiej.
Tak. Jak przyjdzie taka znaczy myślę, wiesz, wrócę do domu, pogadam z wujkiem, zobaczymy, co to będzie. W boksie też mogę zawalczyć, wujek mówi, że naprawdę nie jednego bym pokonał.
A czy ty słyszałeś swój narożnik podczas tej walki? Bo doping był niesamowity.
Coś tam słyszałem, ale no tak jak mówię, no naprawdę taki doping. Kurde, no nie mogłem sobie tego wymarzyć, słuchaj, wchodzę, ludzie, ja pierdzielę, no nie mówię, zajebiście, nie, tu, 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 ściągam koszulkę, wchodzę, tu pnięcie, jak Michał Materla, zaznaczyłem teren, no po prostu wiedziałem, że to jest mój dzień.
Doping w pewnym momencie, ja czułem się jak na jakimś meczu piłkarskim.
Tak?
No był taki <laughs> doping.
Nie byłem nigdy? Byłem.
A ja nigdy nie byłem na takiej gali, gdzie był taki właśnie doping, że praktycznie cały ten amfiteatr był za tobą.
No było zajebiście, co mam więcej powiedzieć? Kurde, gościu, jak normalnie jestem przy tobie malutki. <laughs> Źle się czuję. Muszę trochę dobić. Jakaś siłka czy coś.
Ale wtedy nie będziesz miał ciężej, żeby zbijać tą wagę.
No w sumie tak. W sumie.
Tak ja już też mam ciężko, więc nie polecam.
Dobra, dobra, no ale no, liścia jakbyś mi przywalił, to bym spadł.
No nie wiem, nie chciałbym, bałem się, jaka byłaby twoja odpowiedź. Dzisiaj też wystąpił Kamil Szkaradek. Czy ty spodziewałeś się...
Tak. Nie znam go.
No właśnie, mieszkacie razem.
<laughs> Nie no, było zajebiście.
Cały ten okres razem spędzaliście.
Słuchaj, ja normalnie tak najbardziej przeżywałem jego walkę. Naprawdę siedziałem i tylko tak, no i bulgocze mi w brzuchu, mówię, ja pierdzielę, Szkarat, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Jest, dobrze sprowadził, mówię, ja pierdzielę i wiesz, w brzuchu, mówię, ja... Wygrał, zajebiście, super. Wychodzę sobie tam już potem, mówię, petarda, jest już luz. Potem na kibel i wiadomo co, i potem już petarda.
Ale to chyba działa w dwie strony, bo jak patrzyłem na Szkaradka, to on, nie wiem, czy nie chciał krzyczeć, ale on nie krzyczał, on siedział taki skryty, chyba tak, ten po prostu stres go zjadał od środka.
No bo człowieku, on był zestresowany, tak, siedział i żeby przypadkiem, wiesz, nie popuścić, nie?
Bał się o ciebie. Mieszkaliście razem, razem przygotowywaliście się do tego starcia.
I razem i kawę mi robi rano, mam taką moc, człowieku, że nie mogę, <laughs> co ci mam więcej powiedzieć, bo zajebiście.
A czy jakie są teraz plany na ten wieczór, bo
Idę do kibiców, gdzieś tutaj są.
jestem stłamszony twoją energią.
<laughs> Słyszałem tutaj bęben gdzieś tutaj stoi, czekają na mnie, wypuśćcie mnie już, po prostu chcę skoczyć tam, Biggie czy tam inni wszyscy normalnie poruś, czekają na mnie, walą w ten bęben, ja już jeszcze tu siedzę.
Ale oni dopingowali cały czas, nawet jak ty tutaj udzielałeś wywiadu Paulinie, oni szli i śpiewali Robert Ruchała.
Tak, oni szli i śpiewali, bo oni są nakręceni, to są moi ziomki, oni po prostu skoczą za mnie w ogień. To jest zajebiste.
Wydaje mi się, że teraz gdzie nie odbyłaby się twoja następna walka i byłaby to walka o pas, to chyba już te kilometry nie będą miały znaczenia dla tych kibiców.
Tak, oni jeżdżą na walki, wiesz, oni są wszyscy zmobilizowani, tutaj tyle osób, co przyjechało. Kurde! Petarda! Dobra, ja muszę kończyć chyba, bo normalnie już nie mogę wytrzymać. Chcę się tam rzucić w nich i porwać się.
Dobrze, dziękuję ci bardzo za rozmowę i gratuluję.
<laughs> Dziękuję bardzo i co? Widzimy się niedługo. Pozdro.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.